Witam wszystkich serdecznie. Kolejny odcinek i kolejna kryminalna historia. Tym razem opowiem Wam o wydarzeniach, które miały miejsce zaledwie rok temu, w roku dwa tysiące dwudziestym drugim w Nowym Jorku. Zapraszam do wysłuchania historii Orsolyi Gaal. Pięćdziesięciojednoletnia Orsolya Gaal żyła w Stanach Zjednoczonych od wielu lat, chociaż urodziła się na Węgrzech i właśnie w tym europejskim kraju spędziła pierwsze lata swojego życia. Mieszkała wtedy w Budapeszcie i tam ukończyła studia ekonomiczne. Ale w tym samym roku, w którym zakończyła edukację, wydarzyło się coś, co odmieniło jej życie. Pewnego dnia, krótko przed świętami Bożego Narodzenia, brała udział w imprezie, na której poznała pochodzącego ze Stanów Zjednoczonych Howarda Kleina. Był on rok od niej starszy i podobnie jak ona ukończył właśnie studia licencjackie i planował kontynuować naukę na studiach magisterskich. Bardzo dobrze im się rozmawiało w trakcie tej imprezy i kiedy Howard wrócił już do swojego kraju, kontynuował znajomość z Orsolyą. Para pisała ze sobą przez dłuższy czas, aż w końcu zdecydowali się na wyjazd na wspólne wakacje. Wyjechali wtedy do Tajlandii, gdzie spędzili kilka wspaniałych dni. Ale wiadomo, że wszystko co miłe szybko się kończy i wkrótce parę ponownie dzieliły tysiące kilometrów. Orsolya żyła w Budapeszcie, a Howard w Nowym Jorku. Nie był to najlepszy układ, dlatego też chłopak zaprosił Orsolyę do siebie. A kiedy ona już przyjechała, została tam na zawsze. Para ostatecznie wstąpiła w związek małżeński i początkowo oboje oddawali się pracy zawodowej. Orsolya przez kilka lat pracowała w swoim zawodzie, natomiast jej mąż założył własną firmę zajmującą się doradztwem finansowym. Kiedy jednak na świecie pojawił się pierwszy syn pary, Jamie, kobieta zdecydowała się na porzucenie kariery zawodowej i poświęcenie swojego czasu wychowywaniu syna i dbaniu o dom. Kiedy Jamie miał cztery lata, Orsolya urodziła drugiego syna, Leo. Była wtedy szczęśliwa jak nigdy wcześniej. Bardzo się spełniała w roli matki i ani przez chwilę nie żałowała, że porzuciła swoją karierę zawodową po to, aby być przy swoich dzieciach. Dzięki temu miała możliwość obserwowania ich, jak rosną, jak się zmieniają z miesiąca na miesiąc i jak zdobywają nowe umiejętności. Była ona mamą, która wszystko, co robiła, robiła z myślą o swoich synach. Zawsze się starała, aby mieli wszystko, co najlepsze. Ale kiedy chłopcy już podrośli, Orsolya miała już więcej czasu, dlatego mogła go wówczas poświęcić sobie. Uwielbiała podróże i piesze wycieczki. I tak jak w podróże zawsze wybierała się ze swoją całą rodziną, to na spacery wybierała się zawsze sama. No może nie całkiem, ponieważ zazwyczaj towarzyszył jej ukochany pies Teddy.
Ponieważ rodzinie Howarda i Orsolyi finansowo powodziło się dość dobrze, mogli sobie pozwolić na przeprowadzkę do nowego domu. Wybrali wtedy piękny, trzypoziomowy dom w spokojnej dzielnicy Nowego Jorku, gdzie wprowadzili się w roku dwa tysiące dwunastym. Orsolya od razu zaprzyjaźniła się z mieszkającymi tam sąsiadami. Była ona osobą, która łatwo nawiązywała kontakty. Większość mieszkańców ulicy, na której znajdował się jej dom, dobrze ją znała. Niejednokrotnie mieli okazję widzieć ją na spacerze z psem. Często też zatrzymywała się, aby przez chwilę porozmawiać. Każdy miał o niej jak najlepsze zdanie. Trudno byłoby znaleźć osobę, która niepochlebnie wypowiadałaby się o pięćdziesięciojednolatce. Tym bardziej wszyscy byli zaskoczeni tym, co się wydarzyło szesnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Kilka minut po godzinie ósmej rano pewien mężczyzna jak co dzień wybrał się na spacer ze swoimi psami. Praktycznie spacer ten dobiegał już końca. Człowiek ten kierował się już w stronę swojego domu, kiedy zauważył sporych rozmiarów sportową torbę, która leżała przy chodniku. Początkowo zbytnio się tym nie przejął. Już nieraz w trakcie wcześniejszych spacerów mógł zobaczyć różne rzeczy, jakie ludzie wyrzucają. Ale kiedy podszedł bliżej, mógł zauważyć przy torbie kałużę krwi. Wtedy już zainteresowało go, co może się znajdować w środku, tym bardziej, że jego psy zaczęły intensywnie reagować na to, co się tam znajdowało, bezustannie szczekając. Pomyślał wówczas, że może w środku znajduje się jakieś zwierzę. W pierwszej kolejności próbował przesunąć tę torbę nogą, jednak była ona zbyt ciężka. Dlatego też mężczyzna ten rozsunął trochę zamek torby. Zauważył wtedy stopy, jednak nie przeraziło go to, ponieważ myślał, że jest to manekin. Stopa ta wyglądała dość sztucznie. Ale kiedy całkowicie otworzył torbę, wtedy zorientował się, że jednak się pomylił. To nie był manekin, ale ciało kobiety, która z pewnością już nie żyła. Mógł to stwierdzić po tym, jak ją dotknął i była ona całkowicie zimna. Człowiek ten natychmiast wezwał policję, a kiedy pojawili się oni na miejscu, mogli potwierdzić jego przypuszczenia. Kobieta już nie żyła. Nie wiadomo było, kim była, ponieważ nie znaleziono przy niej żadnego dokumentu, który potwierdzałby jej tożsamość. I w czasie, kiedy policjanci byli zajęci zabezpieczaniem zwłok, mężczyzna, który odnalazł ciało kobiety, chciał zaprowadzić do domu swoje psy. Wiedział, że będzie musiał udać się na posterunek, aby złożyć zeznania. Nie chciał robić tego razem z psami. Ale kiedy tylko oddalił się o około sto metrów od miejsca, gdzie zostali policjanci, jego psy zwróciły uwagę na coś znajdującego się na chodniku. I kiedy człowiek ten podszedł bliżej, zauważył ślady krwi, które prowadziły w kierunku, z którego ta torba została przyniesiona. Najwyraźniej sprawca nie przywiózł jej samochodem, tylko przyszedł z nią pieszo.
I kiedy policjanci zaczęli iść po tych śladach, doszli do domu oddalonego od miejsca, w którym znaleziono ciało kobiety o trochę ponad kilometr. Stali przed pięknym, dwupiętrowym domem, wartym dwa miliony dolarów. W domu tym mieszkała Orsolya Gaal razem ze swoją rodziną. Ale w tamtym czasie w domu tym przebywał tylko młodszy, trzynastoletni syn Orsolyi, Leo. Był on zaskoczony nagłym wtargnięciem policjantów z samego rana. Wybudzili go oni ze snu i początkowo nie bardzo wiedział, o co chodzi. Nie miał on pojęcia, że jego mamy nie ma w domu. Poprzedniego dnia wieczorem wyszła na spotkanie z przyjaciółmi i zanim wróciła, chłopak zdążył zasnąć. Tylko że przed tym, jak policjanci dotarli do sypialni Leo, zdążyli zauważyć w domu wiele śladów krwi. Część z nich znajdowała się na parterze, ale zdecydowana większość w piwnicy domu. Tam również policjanci dostrzegli leżący na podłodze nóż. Ponieważ Leo był jedyną osobą przebywającą w tym budynku, wszystkie podejrzenia spadły na niego. I wtedy policjanci zrobili coś, za co później byli bardzo krytykowani. Podejrzewając Leo o dokonanie tej zbrodni, skuli go kajdankami i tak jak go zastali w łóżku, zabrali go na posterunek. Nie miał on szans nawet na to, aby zdjąć piżamę i założyć normalne ubrania, albo żeby chociaż założyć buty. Nie wspomnę już o tym, że ze względu na jego wiek fajnie by było, gdyby był przy nim ktoś dorosły. Ale ponieważ ojciec Leo przebywał wiele kilometrów od domu, nie mieli oni zamiaru czekać na jego powrót, tylko od razu wsadzili Leo do radiowozu. Na miejscu przesłuchano chłopaka, ale policjanci szybko doszli do wniosku, że nie mógł on mieć nic wspólnego ze śmiercią Orsolyi i pozwolono mu opuścić posterunek. Nie mógł oczywiście wrócić do domu, który był miejscem zbrodni, tylko został odebrany przez jednego z członków swojej rodziny. I w taki sposób Leo dowiedział się o śmierci swojej matki. Jego ojciec i brat Jamie nie wiedzieli jeszcze o tym, co się stało z Orsolyą. Dwa dni wcześniej polecieli samolotem do Portland w stanie Oregon, gdzie mieli zamiar wziąć udział w dniach otwartych jednej z uczelni. Jamie miał już siedemnaście lat i wkrótce musiał zdecydować, gdzie będzie kontynuować naukę. Zarówno jemu, jak i jego rodzicom zależało na tym, aby wybrać jak najlepszą szkołę. Dlatego też razem ze swoim ojcem brał udział w dniach otwartych, co miało mu pomóc w podjęciu decyzji. I tamtego dnia byli w Portland, który jest oddalony od Nowego Jorku o ponad cztery i pół tysiąca kilometrów. Nie mieli oni pojęcia o tym, co się wydarzyło w ich domu rodzinnym, ale zanim policjanci zdążyli ich poinformować o tragedii, Howard otrzymał dziwnego es em es a. Był on wysłany z telefonu Orsolyi, ale nie bardzo wiedział, jak ma rozumieć tę wiadomość. Brzmiała ona następująco. Twoja żona wysłała mnie do więzienia kilka lat temu. Wróciłem. Twoja rodzina będzie następna.
Kiedy otrzymał tę wiadomość w Nowym Jorku, był środek nocy i mężczyzna zastanawiał się, o co w tym wszystkim chodzi. Ale już wkrótce miał się dowiedzieć więcej. Kiedy jeszcze przebywał w Portland, zadzwonili do niego policjanci i przekazali mu tę straszną wiadomość. Jego żona nie żyje, została zamordowana w nocy. I kiedy Howard połączył tę informację z wiadomością, jaką otrzymał wcześniej, strasznie się zdenerwował. Nie miał pewności, czy jego syn Leo był bezpieczny. Razem z Jamie musieli natychmiast wrócić do Nowego Jorku. I pomimo tego, że nie mieli w planach wracać tak wcześnie, Howard kupił dwa bilety na wcześniejszy lot, aby jak najprędzej wrócić do domu. A śledczy w Nowym Jorku już rozpoczęli dochodzenie w tej sprawie. Kiedy dokładnie sprawdzono dom, w którym doszło do zabójstwa, pierwsze, na co zwrócono uwagę, był brak jakichkolwiek oznak, że sprawca włamał się do tego domu. Nic nie wskazywało na to, że wszedł tam na siłę, co oznaczało, że Orsolya musiała go tam wpuścić. Istniała jeszcze jedna możliwość, w jaki sposób mógł się dostać do środka. Orsolya wraz ze swoją rodziną przechowywała w ogrodzie zapasowy klucz, na wypadek, gdyby zdarzyło się komuś zapomnieć lub zgubić swój. Był on schowany w grillu i być może sprawca wiedział o tym i sam sobie otworzył drzwi. Śledczy jednak uważali, że bardziej prawdopodobna jest pierwsza wersja. Mogła to być osoba, którą kobieta znała, co miał potwierdzać sposób, w jaki została ona zabita. Na jej ciele znajdowało się wiele ran zadanych z pewnością nożem, który w dalszym ciągu znajdował się w piwnicy jej domu. Ran było ponad pięćdziesiąt, co wskazywało na to, że musiała dokonać tego osoba emocjonalnie związana z Orsolyą. Raczej nie mógł to być jej mąż ani starszy syn, którzy byli w tym czasie na drugim końcu kraju. Nikt też już nie podejrzewał młodszego syna Leo. Kim więc mógł być człowiek, który odebrał życie Orsolyi? Była ona osobą bardzo przyjaźnie nastawioną do innych ludzi. Nikt nie potrafił wymienić chociaż jednego człowieka, który mógłby być jej wrogiem. Ale w domu kobiety na lodówce policjanci zauważyli przyklejoną karteczkę z interesującą wiadomością. Znajdź sobie nową złotą rączkę. Howard nie przypominał sobie, aby z żoną rozmawiali na ten temat. Z pewnością to nie on napisał tę wiadomość. Charakter pisma nie pasował również do Orsolyi. Czyżby to sprawca zostawił taką informację? Śledczy zabezpieczyli tę karteczkę, jak również komputer oraz telefon komórkowy kobiety. Mieli nadzieję na to, że w ten sposób dowiedzą się więcej na temat tego, co robiła dzień przed śmiercią. Jak to zazwyczaj w takich sprawach bywa, poproszono również sąsiadów Orsolyi i Howarda o dostarczenie nagrań z kamer umieszczonych na ich domach. Być może któraś z nich uwieczniła sprawcę, kiedy wynosił torbę, w której znajdowało się ciało Orsolyi.
Policjanci wiedzieli od syna kobiety, że w piątek piętnastego kwietnia Orsolya miała zamiar spotkać się ze swoimi znajomymi, aby udać się do opery. Taką wersję usłyszał Leo oraz sąsiedzi kobiety. Tylko nie do końca było to prawdą, ponieważ według informacji pozyskanych z jej telefonu komórkowego kobieta tamtego wieczoru wymieniała się wiadomościami z trzema mężczyznami i to właśnie z jednym z nich udała się do opery. Około godziny dwudziestej trzeciej wróciła pociągiem w okolice swojego osiedla, ale nie od razu poszła do domu. Wstąpiła jeszcze na chwilę do baru, który bardzo dobrze znała. Często tam bywała i bardzo dobrze znała jego właściciela. Mężczyzna widział Orsolyę tamtego wieczoru i zeznał, że w jej zachowaniu nie było nic niepokojącego. Zachowywała się tak jak zawsze. Była wtedy sama, ale nie był to dla niego niespotykany widok. Wiedział, że Orsolya była bardzo towarzyską osobą i miała mnóstwo przyjaciół, ale była też na tyle pewna siebie, że nie miała problemu, aby wyjść do baru czy na przykład opery w pojedynkę. Jeśli akurat jej przyjaciele mieli inne plany na wieczór, kobieta wychodziła wtedy sama. I wcześniej niejednokrotnie była widziana w tym barze bez żadnego towarzystwa. W lokalu tym spędziła około pięćdziesiąt minut i biorąc pod uwagę czas, kiedy pięćdziesięciojednolatka opuściła ten bar, śledczy założyli, że wróciła do domu już po północy, mniej więcej dwadzieścia minut po dwunastej. I krótko po tym, jak weszła do środka, pojawił się tam sprawca. Tylko że policjanci znaleźli dowody, że nie od razu opuścił on dom Orsolyi. Przebywał tam aż do godziny czwartej trzydzieści, pomimo tego, że musiał sobie zdawać sprawę z tego, że w sypialni na drugim piętrze śpi syn kobiety. Śledczy mogli być pewni tego, że właśnie o tej godzinie wyszedł on z domu, ponieważ na nagraniach z wielu kamer znajdujących się na trasie między domem Orsolyi a miejscem, gdzie odnaleziono jej ciało, dokładnie widać, jak o tym czasie ktoś przechodzi tamtędy, ciągnąc za sobą hokejową torbę. Dokładnie taką torbę, w jakiej kilka godzin później odnaleziono ciało Orsolyi. Kiedy już policjantom udało się ustalić, co kobieta robiła tamtego wieczora, musieli skupić się na trzech mężczyznach, z którymi wymieniała es em esy. Może któryś z nich jest kluczem do rozwiązania zagadki jej śmierci. Jednym z nich był czterdziestoczteroletni David Bonola, który pracował od czasu do czasu w domu kobiety, zajmując się głównie naprawą i konserwacją klimatyzacji, ale również drobnymi naprawami. Pamiętając, że w domu Orsolyi na lodówce znajdowała się karteczka z informacją o znalezieniu nowej złotej rączki, policjanci najbardziej skoncentrowali się właśnie na jego osobie. Tym bardziej, że pozostała dwójka miała alibi na tamtą noc. Nie mogli oni zabić pięćdziesięciojednolatki.
Bardzo szybko po odnalezieniu ciała Orsolyi rozpoczęto obserwację Davida. Odnaleziono nagrania, na których widać mężczyznę we wczesnych godzinach porannych szesnastego kwietnia, kiedy szedł ulicami niedaleko swojego mieszkania. Od razu w oczy rzucały się opatrunki, które znajdowały się na jego dłoniach. Jak się udało śledczym ustalić, David udał się do lekarza, aby opatrzyć rany znajdujące się na jego dłoniach, tylko że na miejscu został poinformowany, że są one zbyt głębokie i powinien udać się do szpitala, gdzie zajmą się nimi w odpowiedni sposób. Informacja o pokaleczonych dłoniach sprawiła, że policjanci zaczęli wierzyć, że David jest człowiekiem, którego szukają. Ustalono jego adres zamieszkania i w tamtym momencie głównym celem śledczych było zdobycie jego śmieci. Gdyby to faktycznie on zabił Orsolyę, istniało prawdopodobieństwo, że w jego śmieciach może znajdować się jakiś dowód tej zbrodni. I wcale się nie pomylili. Kiedy pod domem Davida pojawiła się śmieciarka, która jak co tydzień zabrała śmieci z tej ulicy, policjanci odczekali, aż zniknie ona za zakrętem i stamtąd zabrali śmieci należące do Davida. Ale o tym, co tam znaleziono, opowiem wam za chwilę. Teraz skupmy się na tym, co wiemy o Davidzie. Pochodził on z Meksyku, skąd do Stanów Zjednoczonych przyjechał w roku dwa tysiące pierwszym. Granice kraju jednak przekroczył nielegalnie. David miał żonę i dwójkę dzieci, ale nie mieszkali oni już razem. Rozstali się oni jakiś czas wcześniej i mężczyzna zostawił żonie dom, w którym mieszkali, a sam wynajął sobie mieszkanie. Zarówno dom jego żony, jak i jego mieszkanie znajdowało się w tej samej dzielnicy, co dom Orsolyi. Sąsiedzi Davida bardzo dobrze go znali, jednak uważali oni, że był trochę dziwny. Był raczej aktywny nocą i często mogli słyszeć, jak grał na gitarze i śpiewał piosenki. Pracował w firmie zajmującej się naprawą i konserwacją klimatyzacji, ale oprócz tego zajmował się również drobnymi naprawami. Jednak tak naprawdę jego marzeniem było robienie filmów. W swoich mediach społecznościowych pisał on, że ukończył szkołę o takim kierunku, jednak udało się ustalić, że nigdy nawet tam nie uczęszczał. W jego zachowaniu było coś niepokojącego, co tylko potwierdziło jego konto na YouTubie. Nie zamieszczał on tam żadnych filmów, ale miał bogatą kolekcję filmów zapisanych w swoich playlistach. Jedna z playlist zawierała filmy z informacjami z Nowego Jorku, z tym, że dotyczyły one wyłącznie przestępstw i zbrodni dokonanych w tym mieście. Cokolwiek złego wydarzyło się w Nowym Jorku i na tej platformie znalazła się jakaś informacja na ten temat, David z pewnością miał ten film w swojej playliście. Ale oprócz tej posiadał jeszcze jedną listę, na której znajdowały się filmy dotyczące kobiet, a dokładniej z poradami dla mężczyzn, które powinny pomóc bez problemu zdobyć kobietę.
Najwidoczniej David bardzo poważnie podchodził do tego tematu i próbował stosować te porady, tylko niekoniecznie przynosiły one zamierzony skutek. Ustalono, że bardzo często przebywał on w jednej ze znanych kawiarni. Przychodził tam kilka razy w tygodniu, zamawiał kawę oraz ciasto i siedział tam przez dłuższy czas, zaczepiając pracujące tam kobiety. Wypytywał je o różne prywatne sprawy i generalnie sprawiał, że nie czuły się one najlepiej w jego towarzystwie. Ale David najwyraźniej się tym nie przejmował. Cały czas zachowywał się w ten sposób i posuwał się nawet do zostawiania pracującym tam dziewczynom listów miłosnych, które umieszczał w słoiku przeznaczonym na napiwki. Jego zachowanie było na tyle nieprzyjemne, że niejednokrotnie osoby pracujące w tej kawiarni dzwoniły po policję. Ale za każdym razem, zanim pojawili się oni na miejscu, David zdążył opuścić lokal. Wszystkie te informacje, jakie śledczy zgromadzili na temat czterdziestoczterolatka, sprawiały, że wydawał się on osobą, która mogła zabić Orsolyę. Był wtedy głównym podejrzanym, tylko wszyscy zastanawiali się, dlaczego miałby to zrobić. Jaki mógłby być motyw tej zbrodni. Policjanci próbowali ustalić miejsce jego pobytu, ale kiedy dwudziestego kwietnia znajdowali się w okolicach domu Orsolyi, gdzie w dalszym ciągu rozmawiali z sąsiadami, szukając świadków tych wydarzeń czy nowych nagrań z kamer monitoringu, w pewnym momencie podszedł do nich sam David i pewnym głosem oznajmił: rozumiem, że mnie szukacie. Został wtedy od razu aresztowany i zabrany na przesłuchanie, w trakcie którego poinformował policjantów, że dla Orsolyi nie był tylko pracownikiem, który od czasu do czasu pojawiał się w jej domu. Od dwóch lat mieli oni romans. Nie spotykali się regularnie. Czasami zdarzało się, że się rozstawali, ale wcześniej czy później do siebie wracali. I na początku kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku pięćdziesięciojednolatka ponownie się z nim skontaktowała i zaczęli się oni spotykać. Tylko nie trwało to zbyt długo, ponieważ krótko przed swoją śmiercią stwierdziła, że nie będą się już więcej widywać. David chciał to z nią wyjaśnić. Wiedział, że jej męża nie ma w czasie weekendu w domu, dlatego też wybrał się tam, aby z nią porozmawiać. Nie jest pewne, czy Orsolya wpuściła go do środka, czy mężczyzna użył zapasowych kluczy schowanych w grillu. Dobrze wiedział, gdzie się one znajdują, dlatego istniało prawdopodobieństwo, że sam wszedł do jej domu. Rozmowa między byłymi kochankami nie należała do najspokojniejszych i kobieta poprosiła go, aby zeszli do piwnicy. Nie chciała, aby jej syn się obudził i wszystko usłyszał. Kiedy tam zeszli, w dalszym ciągu się kłócili i David w pewnym momencie stracił kontrolę nad sobą i chwycił za nóż. Co się dalej stało, wszyscy wiemy. Tylko w tym momencie pojawia się najważniejsze pytanie. Skoro nie miał on zamiaru zabić kobiety, to skąd w jego ręce znalazł się nóż, który należał do Orsolyi i zazwyczaj znajdował się w kuchni na parterze? Czy to na pewno była utrata kontroli, czy może jednak David wszystko wcześniej zaplanował?
Nie wszystko pasowało w opowiadanej przez niego historii, ale śledczy podejrzewali, że nie poszedł on do domu Orsolyi z zamiarem odebrania jej życia. Ktoś, kto chce coś takiego zrobić, bardziej się do tego przygotowuje, a David nawet nie zabrał ze sobą nic, co mogłoby mu służyć do zabicia kobiety. Najprawdopodobniej chciał z nią tylko porozmawiać. Być może miał nadzieję, że będą się mogli znowu spotykać. Tylko najwidoczniej nie wszystko poszło po jego myśli i wtedy faktycznie stracił kontrolę nad swoim zachowaniem. Mogło być tak, że wiedząc, że nie ma szans na odzyskanie kobiety, w trakcie rozmowy na parterze chwycił za nóż i zmusił ją do zejścia do piwnicy, gdzie ją zabił. Jaka była prawda, wie tylko David. Kiedy pięćdziesięciojednolatka już nie żyła, wiedział, że musi coś zrobić z jej ciałem. Nie chciał, aby Leo znalazł ją w takim stanie, kiedy się obudzi rano. I wtedy zauważył torbę hokejową, której użył do przetransportowania ciała Orsolyi do miejsca, w którym je zostawił. Zanim jednak opuścił dom, napisał es em es a do męża kobiety i ta wiadomość miała odsunąć podejrzenia od jego osoby. On sam nigdy nie był w więzieniu, więc wiadomość ta miała wskazywać na zupełnie inną osobę. Ale jednocześnie zostawił karteczkę na lodówce z informacją, która bardzo ułatwiła śledczym dotarcie do niego. David przyznał się do wszystkiego w trakcie tego przesłuchania, a w śmieciach, które udało się policjantom pozyskać, znaleziono tylko dowody na to, że to on zabił Orsolyę. Odnaleziono tam jego buty, które były dość mocno zakrwawione, jego koszulę, na której również było bardzo dużo plam krwi, jak również kilka bandaży. Krew na butach i koszuli głównie należała do zabitej pięćdziesięciojednolatki. Ale pomimo tego, że mężczyzna przyznał się do zabicia Orsolyi, jakiś czas później zmienił trochę zeznania. W dalszym ciągu przyznawał się do winy, tylko że tym razem podawał zupełnie inny powód. Uważał, że poszedł on do jej domu, ponieważ dowiedział się, że Orsolya zaraziła go wirusem nabytego niedoboru odporności, zwanego również H I V. Przepraszam, że mówię w ten sposób, ale nie wszystko można tutaj nazywać po imieniu. David wiedział, że pięćdziesięciojednolatka spotyka się również z innymi mężczyznami i nie ukrywał, że bardzo mu to przeszkadzało. I kiedy pojawił się w jej domu tamtej nocy, miał zamiar z nią na ten temat porozmawiać, ale w trakcie ich rozmowy do Orsolyi zadzwonił inny mężczyzna, co sprawiło, że David zdenerwował się jeszcze bardziej. Doprowadziło to do kłótni między nimi, w trakcie której kobieta zaczęła mówić, że go zabije i tak naprawdę to David bronił się przed nią. Obawiał się, że może ona wyrządzić mu jakąś krzywdę. Trudno powiedzieć, która historia jest prawdziwa, raczej ta druga wersja wydawała się trochę naciągana. Ale nie ma to w sumie znaczenia, najważniejsze jest to, że to on odebrał życie pięćdziesięciojednolatce.
Davidowi postawiono zarzuty zamordowania Orsolyi Gaal, ale pomimo tego, że wcześniej dwukrotnie zeznał, że to on ją zabił, krótko przed procesem uważał, że jest niewinny. Do procesu jednak nie doszło, ponieważ mężczyzna ostatecznie zaakceptował ugodę przedstawioną mu przez prokuraturę. Za przyznanie się do odebrania jej życia szesnastego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku otrzymał on karę dwudziestu pięciu lat pozbawienia wolności. Gdyby tego nie zrobił i doszłoby do procesu, wówczas groziła mu nawet kara dożywotniego pozbawienia wolności. A tak, jeżeli będzie się dobrze zachowywał, istnieje szansa, że wyjdzie na wolność jeszcze przed sześćdziesiątką. To jest już koniec tej historii. Dziękuję za wysłuchanie jej do końca. Do usłyszenia. Cześć.